Cześć, witajcie, jestem Kogoś do Was w kolejnym odcinku. Tym razem to kolejnym krótkim odcinku. Dzisiaj będzie ciekawostka dotycząca w sumie oto tych magnesów. Pamiętajcie na wstępie o łapce w górze i subskrypcji. Ja twarzy nie pokazuję. Pamiętajcie, dwa tysiące subów i tysiąc subów będzie w Fortnite, więc jeżeli chcesz, bo nie ma ani łapek, ani subskrypcji, ani komentarzy, więc zejdź na dół, zasubskrybuj, napisz komentarz na temat ciekawostek, a ja z tych ciekawostek wybiorę pięć albo trzy. No. I ciekawostka jest taka, że pierwszy mit. Niektórzy ludzie zastanawiali się, czy coś umie latać. Ja odpowiem również o tak. Lata. I to patrzcie jak. Patrzcie, lata. To trzeba czasami wymierzyć, bo inaczej nie ma co. Widzicie? Rusza się. O nie, nie wyszło. Film polega na tym, że nie za każdym próbem magnes jest dobry, co nie? Ale jak widzicie, satysfakcja z tego jest niesamowita, co nie? Patrzcie, widzicie? To trzeba mieć refleks do tego. Ja tego refleksu nie mam, dlatego trzeba to wziąć. O, widzicie? No nie wierzę w to. O, widzicie? I rusza się przez to. I to by był taki ciekawostka na temat magnesów. Możecie wiedzieć, druga ciekawostka jest, możecie wiedzieć bądź nie. Jeżeli będziesz próbował wziąć w tym samym momencie, niestety spadło mi, wziąć w tym samym momencie, położyć to na to, będzie to po prostu cięższe. Pamiętajcie o łapeczce w górze, łapeczce, subskrypcji. A ja co, z wami się żegnam, do wszystko. No i cześć!